Witajcie kochani! W dzisiejszym filmie przedstawię Wam 25 interesujących faktów dotyczących Hiszpanii. Hiszpania jest krajem leżącym na dwóch kontynentach, w Europie i w Afryce. W Afryce znajdują się dwa hiszpańskie miasta, Ceuta i Melilla. Hymn hiszpański jest jednym z nielicznych hymnów narodowych, który nie posiada oficjalnie zatwierdzonych słów, posiada tylko melodię. Pełne imię znanego hiszpańskiego malarza Pablo Picasso brzmiało Pablo Diego José Francisco de Paula Juan Nepomuceno María de los Remedios Cipriano de la Santísima Trinidad Ruiz i Picasso. Hiszpanie są autorami takich wynalazków jak Chupa Chups. Pomysłodawcą był Katalończyk Enric Bernat, a logo tego lizaka zostało wymyślone przez samego Salvadora Dali. Kalkulator. Jego wynalazcą był Ramon Verea. Pierwszy kalkulator ważył aż 23 kg i był wykonany ze stali. Za twórcę kolejki linowej uważa się Leonardo Torres Quevedo. Hiszpan Manuel Jalón jest uważany za wynalazcę mopa oraz jednorazowej strzykawki. Hiszpania posiada prawie 8000 km plaż, to tak jak jechać z Madrytu do Moskwy i z powrotem. W Hiszpanii znajduje się bardzo dużo barów i restauracji. Według obliczeń jeden bar przypada na 169 mieszkańców. Najdroższa restauracja na świecie znajduje się na Ibizie. Nazywa się ona Sublime i żeby zjeść tam kolację, to trzeba wydać średnio 1700 euro od osoby. Hiszpania jest największym producentem oliwy z oliwek na świecie. Przypada jej około 44% całej światowej produkcji. Hiszpania jest jedynym producentem bananów w Europie. La Tomatina to hiszpańska bitwa na pomidory. Odbywa się ona w ostatnią środę sierpnia w miasteczku Buñol w Walencji. Tortilla francuska jest wynalazkiem hiszpańskim. Hiszpania jest jednym z krajów, w którym spożywa się najwięcej kokainy.
Cadiz to najstarsze miasto w Europie. Alhambra w Granadzie jest miejscem najchętniej odwiedzanym przez turystów spośród wszystkich zabytków znajdujących się w całej Hiszpanii. Hiszpania to kraj, gdzie większość społeczeństwa akceptuje homoseksualizm. Tylko 6% Hiszpanów uznaje to za społecznie niemoralne. Hiszpania jest jednym z krajów, gdzie najwięcej oddaje się organów. Na Wyspach Kanaryjskich można usłyszeć język gwizdany. W 2009 roku został on wpisany na listę UNESCO.
Una botella de vino tinto. Una botella de vino blanco.
W Hiszpanii znajduje się prawie tyle samo lotnisk co prowincji, 48. Hiszpania nie brała udziału ani w pierwszej, ani w drugiej wojnie światowej, przy czym wojna domowa, która trwała w Hiszpanii w latach 1936-39, jest uznawana za wstęp do drugiej wojny światowej. W Hiszpanii, oprócz języka kastylijskiego, powszechnie znanego jako język hiszpański, oficjalnie uznawane są również inne języki, takie jak na przykład kataloński czy baskijski. Mimo że Hiszpanie słyną ze siesty, to aż 58,6% Hiszpanów mówią, że nigdy nie śpią w czasie siesty.
Se ha quedado.
Hiszpania jest krajem, gdzie ludzie mają najwięcej dni wolnych od pracy w ciągu roku, 14. Hiszpanie wynaleźli symbol dolara. W Hiszpanii, kiedy dziecku wypadnie ząbek, to nie przychodzi do niego wróżka zębuszka, tylko przychodzi ratoncito Perez, czyli myszka Perez, i zostawia dziecku pieniążek i zabiera ze sobą ząbek. W Hiszpanii można dostać mandat nawet do 100 euro za jazdę z ręką wystawioną poza samochód. No nic, kochani, to już by było na tyle w dzisiejszym filmie. Jeżeli wy znacie jakieś ciekawostki dotyczące Hiszpanii, to proszę piszcie mi tutaj pod filmem, bardzo chętnie je poznam. Jeżeli podoba Wam się mój kanał, to serdecznie zapraszam do subskrybowania i widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia, pa!